Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Sesti. Witam was w szóstym odcinku z Terrarii. Terrarii? Ja pierdzielę. Don't Starve'a. Pograłem sobie chwileczkę poza nagrywaniem i znalazłem całkiem przyjemne miejsce. Tutaj mamy bizony na, tej, na tym obszarze i pewnie jeszcze tutaj gdzieś kawałek dalej. I to równa się kupa. Tutaj mamy całkiem dużo drzewek i tutaj gdzieś w tym miejscu trochę kamieni i całkiem sporo nie, nieodkrytego terenu, bo taki skrawek terenu i już jesteśmy osiedleni. Poza tym już sobie zasadziłem krzaczki, em, marihuany oczywiście i spójrzcie tylko. I mam wystarczająco kupy, żeby je nawie-, nawozić i um, nawozić i hodować. Tak w ramach przypomnienia czytałem sobie gdzieś, um, że im więcej tych, tych, tych przy sobie, tych krzaczków, co to było, jagódek, tym więcej, tym szybciej one rosną. Bardzo przydatne info. W sumie i tak zawsze sadziłem je blisko siebie, nigdy daleko jakoś. No możliwe, że czas faktycznie był szybszy. Ale mogło mi się dodać. Dobra, czym się dzisiaj zajmiemy? Pójdziemy sobie po kamień, gdyż potrzebny nam jest. Po dużo kamienia i po trochę drzewa, dlatego pozbieramy sobie patyki. Zbieramy sobie przy okazji kupsko, kupska, wabole, bawole, bawole? To jest bawół czy, czy w końcu co? Byk? Nieważne zresztą. Mamy sobie tutaj soczek. Sok. Pomarań-, tak, pomarańczowy chyba. No na pewno pomarańczowy. I fajencjusza zalanego arbuzem. Um, o mocy numer, o mocy sześć. Dobra, jesteś bardzo głodny, Wilfred. Żryj! Jep, jep, jep. No. I can fit in my pocket. Co? O co mu chodzi? Dobra, bierzemy, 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 bierzemy. I przy survivalu... Mm, dobra. Ile mamy kamienia? Pięć.
Myślę, że jak wywalę parę... O matko. Myślę, że jak wywalę parę tych... Um, zużyję parę itemów, zrobi się więcej miejsca. O, kolejny bał. O, no tak, pięknie, bardzo pięknie. Ile mamy już kamienia? dziewięć, dziesięć, jedenaście. Dobra, jeszcze tylko tego. I trochę drzewka. Dobra, jeszcze tamten mm, ze źródłem złota. Ej, ej, nie denerwuj się, gościu. Się minusem za to, że bawoły są przy bawoły. Niech zostaną bawoły. Że bawoły są przy nas jest to, że gdy jest ich okres godowy, a o tym już chyba wspominałem, ale powiem to jeszcze raz. One strasznie się na nas denerwują i nas tłuką. Be, nieustannie, bez przerwy. Dopóki nie przejdzie im ten okres godowy. O matko, mam pełno inwentury. Narobiłem sobie jakichś gówien niepotrzebnych. A, świetnie. I przy okazji chcemy mieć akurat tak ważny czynnik przy sobie bliżej. Survival? Nie, to było tutaj survival. E, sześć. No to jeszcze dwa. Dobra, pamiętam, wchodzimy gdzieś dostatecznie blisko. E, na przykład tu. I seta trap. Dobra. Mam troszeczkę miejsca. To myślę, że wykopiemy sobie to. A, mam już jedno takie tutaj. Okej, bardzo dobrze. Nie zużyj mi to miejsca i czyli mogę sobie jeszcze walnąć to tutaj. Nie, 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 najpierw. Dopiero potem. A. Mamy osiem kup, czyli akurat będzie na pięć tego i trzy. Dobra. Mm, o, piękne duże drzewko. Jeszcze grałem sobie poza materiałem, grałem na innym świecie, na którym już dawno nie żyjemy. Umarłem sobie, przypadkowo. Grałem sobie i co ja chcę powiedzieć? A, i gdy kopałem sobie, właściwie ścinałem drzewa, był zbiór trzech, no mniej drzew mniej więcej wielkością przypominających te, może nawet trochę większe, o ile to nie jest najwyższy poziom yy, tego, najwyższy poziom drzew. Bo jeśli nie, to w takim razie nieco... O, refine. Boardsy. Ile będę potrzebował? Jeden. Drop. Dwa. I na trzeci mi nie stać i będę musiał... Okej, dobra, to wrzucimy sobie jedno to i myślę, że na całą noc nam powinno starczyć. I tutaj drzewa sobie nie skopiemy. A, akurat idealnie potrzebuję jednego. Więc więcej nie potrzebuję. Dobra, cztery. O! Czyżbym to gdzieś wyrzucił po drodze? Nie, błagam, nie. A ja mam to może w inwentarzu? Nie, też nie, dobra. Nie zrobiłem tego, dobra, build. Trzy. Science. Science machine. To nie na to, to na to tutaj. I dwa kamienie, dobra. Cutstone dwa. Jeden. No i myślę, że drop. Mhm. I dwa. Dobrze. Tak samo to teraz science. Jednego nuggeta! No nie! Nie pozwolę grze, grze się tak besztać. Ale za to możemy sobie zrobić maszynkę, która nas ogoli. Jesteśmy bardzo, bardzo głodni. Dobra, spokojnie. W sumie teraz sam bym się zjadł. Zawsze tak mam, że jak widzę coś w grach, co wygląda w miarę apetycznie, na przykład w tym wypadku były to krojone marchewki i jagódki oraz ziarenka, co można do słonecznika bardzo łatwo przyrównać, bo to chyba nawet jest to samo co słonecznik. W sumie to samo, bo słonecznik to tylko ziarenka uprażone, ale ja jestem niedorozwinięty. Wydaje się, że jestem taki, wydawałoby się, w sumie mi się tak wydaje, że jestem taki bardzo inteligentny, a takie głupoty gadam czasami, że to po prostu jest porażka. Ale mniejsza, dobra. Mm, co by tutaj jeszcze dorzucić? Dobra, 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 dobra. Mm, w sumie zaraz koniec, to niech sobie noc się wydłuża, czyli mamy lato. Zaraz będzie jesień i zima. Trzeba będzie zabić parę bawołów, żeby pozyskać skórę i zrobić sobie kurtkę zimową oraz zrobić sobie lodówkę. Parę hitersów.
A nawet parę lodówek, chyba z dwie by się przydały, ale nie mam... O matko, przepraszam, potrzebnych składników na to. Dobra, tak więc mm, zasadzimy sobie... A, tak będzie. Czy mi brakowało jednego gold nuggeta? No to wyruszam po gold nuggeta. Hmm. Ścieżka, którą już kawałek przeszedłem. Mamy dzień czwarty. Jak na razie od początku tej serii, która ma zaledwie, zaledwie, czy może nawet aż sześć oś, oś, odcinków, to całkiem nieźle mi się powodzi. No, o nie, deszcz. Burza idzie, nie, mu nie. To i teraz jesteśmy martwi. Jak mi pierdyknie w drzewo, albo w moje roślinki, które jak na razie zasadzone są tam w niewielkich ilościach, ale są. I to się liczy. To ja umrę. Jeśli nie zaraz z głodu. Jest idealnie dwa golden nuggety. osiem seedsów. osiem seedsów, powtórzę. Manu, kupsko. Dobra, lecimy. Dobra, co sobie zjemy? No więc dzisiaj możemy zjeść do sześciu. A potem do, to resztę dosmażymy. A na razie musimy zrobić sobie... O mój Boże, gdzie ja mam dom? Znaczy dom, gdzie ja mam swoje miejsce zamieszkania? Zamieszkania. Boże, chcę się poprawić, a mówię gorzej. Nie miejsce zam... moją stację, że tak się wyrażę. O, jak miło. Dziękuję. Co było? Science. O Jezu, zabiję zaraz kogoś. No i wracając do tej historii. Były drzewa, bo chyba nie dokończyłem. Dobra, najwyżej powiem jeszcze raz. Były sobie trzy drzewka, ja sobie wesoło ścinałem drzewa, były... I to się stało! Dokładnie to samo co teraz. Dokładnie to samo. O mój Boże, nie, nie, nie. Dlaczego ja? Dlaczego ja? Da... Dokładnie to samo co wtedy.
Ty! Zibon! Bizon! Właśnie, wcześniej to bizony wołałem. Bizon, weź mi tutaj. Weź go zaatakuj, Bizon, błagam cię. Bizon, weź go zaatakuj. Bizon, weź coś zrób. Zrób coś, zrób coś. Bizon. Jeszcze żaba mnie goni. Może sobie zrobię torcza i go podpa... Oh my god, to jest Trigguard. Trigguard. Okej, dobra. Build. No ale pewnie mnie spali. Dobra, ja muszę szybko kończyć. To byłoby tyle na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, lajka, udostępnijcie i komentujcie. Ja mam gości, lecę. Na razie.